Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz chciałbym przedstawić młodzika, młodego gołąbka po rodzicach Tadeusza Pałki. Gołąbek oczywiście znów bez obrączki, bo szkoda było ostatnich jajek wyrzucać przy rozdzieleniu. Praktycznie ojciec karmił, mamę już przeznaczyłem, rozdzieliłem, żeby się samica nie męczyła, matka tych gołąbków, żeby się nie męczyła, ojciec karmił. Także szkoda, szkoda mi było po prostu wyrzucić jajka, więc postanowiłem zostawić młodka. Jakiś tam młody hodowca może jak będzie chciał za grosze kupić. Telefon moi zna, ma, znacie, także, także proszę o telefon. Ale bym prosił dzisiaj, proszę nie dzwonić, tylko jutro, bo albo dzisiaj pisać es em esy, albo na Messengera się odzywać, bo dzisiaj mam bardzo nerwowy dzień. Także wolałbym, żeby hodowcy, tu jest drugi młodzik, prześliczny młodzik. O dziwo, normalnie z tej pary nigdy mi białolotki nie wychodziły, także byłem zaszokowany, że ostatni ląk i, i, i takie, i takie z białymi lotkami nawet potrafiły wyjść. Widocznie dalsza, dalsza linia gołębi Tadeusza Pałki, Tadeusza Pałki yy, przekazuje geny na, na pstre gołąbki. Naprawdę prześliczne, młode do nabycia. Gołębie były zaszczepione, bo kolega, kolega szczepił tam gołębie w rozpłodzie, miał trochę e, szczepionki, więc e, wczoraj, przedwczoraj były zaszczepione te gołąbki, także gołąbki są zaszczepione. Także, także młódki są do nabycia. E, teraz pokażę mamę, mamę. Dzisiaj zaczniemy od, od mamy. Jest to sto siedemnaście, jeżeli się nie mylę. Jeszcze gołębie mniej więcej znam na pamięć, tak. Jest trochę gołąb, muszę gołąbki dostać kąpiel, bo miałem dać, ale czas mi nie pozwolił. sto siedemnaście numer. Gołąb, samica idzie strasznie w pierze, bo szkoda było po prostu wyrzucić te jajka i trochę ona też posiedziała na tych jajkach i to aż się wykluły młode, takie dziesięciodniowe, żebym ją odstawił. Resztę, resztę ojciec, ojciec tych młodych wykarmił. Szkoda było męczyć, dlatego teraz idzie w pierze. One dopiero będą łączone, te gołębie. Myślę początek marca. Nie prędzej nie będę łączył te gołąbki jak początek marca, dziś o dziesiątej, ósmej, po dziesiątego marca będę w przyszłym roku, także ona zdąży się pięknie wypierzyć. Karmę dosyć dostawają, także samica zadbana. Zaraz pokażę rodowód. Rodowód tej samicy. Naprawdę super, super pochodzenie. Weź Wojtek ładnie bliżej, tak? Ładnie pokaż, żeby hodowcy widzieli. Tak. Dzisiaj mam pomocnika, także Wojtuś, mój synuś kochany.
Dzisiaj teraz pokażę super samca o numerze obrączki czterdzieści jeden osiemdziesiąt. No mogę powiedzieć, że brat tego gołębia w dwa dziewiętnaście, dwa dziewiętnaście roku Tadeusza Pałki znakomicie latał. Przecudny samiec. No, gołąb dopiero będzie się pierzył, także bo on skończył karmienie niedawno, także on teraz będzie dopiero szedł, szedł w pierze praktycznie. Przecudny, przecudny samiec. No kto zna ten numer obrączki tego gołębia i Tadeusza Pałki, śledzi go, to będzie na pewno wiedział, co to jest za gołąb, z czego ten gołąb dokładnie się wywodzi. Także za grosze będą te młode, ostatnie. Także pokażę jeszcze rodowód. Wojtek tak trochę zbliż, z bliska. Tak. Co to mogę powiedzieć? No bym prosił, pokaż jeszcze mnie Wojtek trochę tutaj. E, bo Wojtek się spieszy, jest u taty, bo to każdy dzień pa, u taty patrzy wykorzystać na maksa. Także co jeszcze chciałem dokończyć? Chciałem dokończyć, że a jeszcze kot tutaj skoczył, weź Wojtek nagra jeszcze kota, jak ci tu ładnie blisko przyszedł, jak tu ładnie koło nas chodzi. Także co tu jeszcze mogę powiedzieć? No już nie wiem teraz co mam dokończyć, ale powiem, że gołębie naprawdę są super. Yy, prosiłbym o subowanie kanału do tysiąca, tam będzie kolega, tam coś tam naprawdę uszykuje kapitalnego do rozpłodu. Yy, co tu jeszcze, jeszcze mogę powiedzieć? No dzisiaj bym prosił zero telefonów, jedynie pisać es em esy. Dzisiaj taki dzień mam bardzo nerwowy, stresujący, także, także co niektórzy będą wiedzieć, o co chodzi. Także bym prosił o, o pisanie es em esów lub na Messengerze. Pozdrawiam wszystkich hodowców, miłego dnia, miłej soboty, miłej niedzieli. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich hodowców, hodowczynie, pozdrawiam jeszcze raz.